Podesłałeś mi bitwę na KR-1. KR-1K. Stokowa czy biedna? O, chyba full, albo prawie full. Widzę, że ma najwyższą penetrację, to maksymalną. Wymaksowana. Kaperox, ja się pytałem i mi nie odpowiadałeś, wiesz? Sprawdzę, sprawdzę, tylko tak mówię. Ja się pytałem i nie było odpowiedzi. Panie Toxic, a odbierz sobie artę najlepiej. A jeśli jesteś uparty, że chcesz coś dobrego odebrać, to typ 5 heavy. Także jak coś tam... Ja próbowałem, tylko nie odzywałeś się, może poszedłeś, nie wiem, gdzieś. Stąd taka sytuacja, ale spokojnie. Za wysoko. Niżej, co nie? A nie w górną, w dolną. Pozycja jest ogólnie dobra, trzeba pamiętać o tym, żeby gar zasłaniać. No i goldy, co nie? Warto byłoby mieć goldowe, jak już ten jak pancer się schowa, bo teraz jeszcze w bok to spoko. Fajny cel donate. No kurna, najlepszy, no. Dużo osób zrobi wszystko, żebym był gruby. No to idealnie motywuje w ten sposób widzów. A ja dużo na jedzenie wydaję. No tutaj akurat APCR byłby lepszy, bo w bok, co nie? Wiesz. 5 kilo mięsa na śniadanie, 10 kilo na obiad. Jakoś tą tonę trzeba wbić. Tak? Będę pierwszym człowiekiem na świecie, który waży tonę. No ale to wymaga poświęceń. Także muszę polegać na widzach i mam nadzieję, że będą hojni, aby pomóc mi zrealizować ten cel życiowy. <laughs> Wiesz. Cięższy od sumo.
Dobrze mierzysz, tam jest weak spot. O, niestety dał ci w bok salwę. A teraz długo ładuje, możesz go w tym czasie skończyć. Tylko podjedź! Podjedź, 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 bo zaraz się schowa. O, nie wiem, czy to wejdzie. Weszło pięknie. Ogólnie ja bym proponował, już oglądałem wiele bitew widzów, no bo to najpopularniejszy 11 tier. Proponuję zamontować eksperymentalne wzmocnienie, bo bardzo często pada magazyn w tym czołgu. Proponuję także zamontować turbo najlepiej eksperymentalne, bo duży celownik jest. Jeśli masz możliwość posiadać eksperymentalne na ten czołg. Tutaj masz na szczęście bardzo małe odległości, bardzo małe. Więc wtedy to aż tak bardzo nie boli. Najbardziej to będzie czuć przy dużych odległościach, średnich odległościach. A Arenenberg to raczej taka mapa, że się walczy na blisko. Raczej. Nie licząc TD. Nienawidzę art, witam, witam ciebie. Na tym etapie bitwy nie wiesz, gdzie jest Grill, Godzilla, STRV. Mogą być w A9, to jest ryzykowne. Mówię. 3 TDki bez spota. Na twoim miejscu starałbym się skręcić w prawo, żeby nie dostać w dupę. Okej, dostała spota Godzilla. Jest w B5. W sklejce Is będzie miał bardzo ciężko. Tylko nie pokazuj polików. Strzelił. Powinieneś go przebić. Cofnij, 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 cofnij. Mogłeś się też odsunąć, no ale okej. Możesz podjechać tędy linią 5. Możesz też wrócić na bazę, bo baza wygląda średnio. Godzilla ładuje. Masz 20 sekund, aby ją atakować. Można wychylić, no bo nie odda. W kadłub, niżej. Weszło. No i już przeładuje zaraz. Niech Is zbierze, niech Is cofnij, cofnij może. Okej, gościu ucieka. Dziwne, ale okej. Trudny strzał. Bardziej w prawo by mierzył. Widzicie, jak powiedziałem bardziej w prawo, bo bohater strzela w punkt, w którym jest E50M, a on jedzie. Trzeba wziąć wyprzedzenie jakieś. Tutaj mogłeś, mówię, to wyprzedzenie. Trochę, trochę. Teraz jest dobrze, teraz jest dobrze. No i dlatego weszło.
Nie trafił, a chciał cię zdjąć. I teraz miał bohater dwie opcje. Jechać północą po grilla, jest RV lub wrócić na bazę. Wybiera powrót. Na twoim miejscu radziłbym się ustawić gdzieś tu może. Tutaj bok wystaje, to... No ja nie lubię tej pozycji. Bokiem stoi. Ale weszła mu, weszła. Najlepsza pozycja byłaby tu, tylko że jak tu stoisz, to możesz dostać stamtąd. Dopóki tam są te deki, no to tu nie można stać. 9970. 5 goldowy. Ale już mało życie mają wrogowie. Trudny strzał, trudny. Możesz od grilla zebrać. Jak tak wychylasz. Widać ten duży celownik na 300 metrów. Przez brak eksperymentalnego turbo. Duży jest, to nie? Joch na dupie. Obróć wieżę, obróć wieżę! No właśnie. Weszło. I 10 tysięcy już jest. No radzę wrócić na bazę. Radzę wrócić tam do K5. Ja bym stąd uciekał. Ja bym uciekał. O kurna, no to giniesz. No to jest ostatni strzał. I zginiesz. No. Mogłeś obrócić wieżę na Jocha i wychylić, no ale chciałeś szybko oddać i mieć 10k. Co rozumiem, bo wielu ludzi patrzy na te 10k wyjątkowo. Co tutaj można powiedzieć? No tak naprawdę na początku trochę tam było zamieszania z amunicją APCR i hit. W przypadku jak pancerka. Brakowało na pewno tego eksperymentalnego turbo, żeby troszeczkę ten celownik zredukować, bo chociażby jak strzelałeś w E50M, było ciężko, duży celownik. Jak strzelałeś w 430, no trudno, bo duży celownik. Więc na pewno trochę było problemów z tym celownikiem dużym. Początek z jak pancerem na koniec, odsłonięcie boku wieży do tego J. Takie raczej mniejsze elementy do przyczepienia się. Raczej małe, ale no, jeśli już muszę się do czegoś przyczepić, to właśnie do tych aspektów. 10 900. Super.